Jeżeli wierzysz, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku można zbudować duży biznes M L M bez automatyzacji, to mam dla Ciebie złą wiadomość. To nie jest romantyczne podejście. To jest po prostu sabotaż własnego wzrostu. I teraz pewnie ktoś powie, M L M to relacje, nie lejki i automaty. Zgoda. Tylko że brak systemu i brak automatyzacji nie czyni cię bardziej ludzkim liderem. Czyni cię jedynie wiecznie zajętym amatorem. Bo prawda jest taka. Większość osób w M L M nie odpada dlatego, że produkt jest słaby, nie dlatego, że plan jest zły, tylko dlatego, że trafiają do chaosu bez procesu, bez kierunku i bez struktury. Dziś powiem wprost. Automatyzacja nie uratuje słabego lidera, ale brak automatyzacji zniszczy nawet dobrego. Jeśli budujesz M L M z myślą o skali, a nie o wiecznym dorabianiu, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Witam wszystkich serdecznie w naszym kolejnym nagraniu z serii Daily Podcast. Mamy dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat tego, dlaczego automatyzacja w M L M jest niemalże niezbędna w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i dlaczego sama nigdy nie wystarczy. Chcę dziś poruszyć ten temat, ponieważ w M L M wywołuje on skrajne emocje. Z jednej strony automatyzacja to przyszłość, bez niej nie ma skali, a z drugiej strony M L M to relacje, ludzie, rozmowy, automatyzacja zabija biznes. I prawda jak zwykle pewnie leży dokładnie po środku. Bo jeżeli mówimy, słuchajcie, o dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i o budowaniu dużej, stabilnej struktury M L M, to jedno jest pewne. Bez automatyzacji ten biznes nie działa na skalę. Ale równie pewne jest to, że automatyzacja nigdy nie była i nigdy nie będzie najważniejsza. Najważniejszy oczywiście nadal jest człowiek, tylko że człowiek bez systemu ma sufit. Jak wyglądało, słuchajcie, M L M kiedyś i dlaczego to już nie działa? Jeszcze kilka lat temu standard wyglądał mniej więcej tak. Ręczne odpisywanie każdemu na Messengerze, wysyłanie P D F-ów, przypominanie się ludziom, którzy obejrzą później, tłumaczenie planu marketingowego po raz setny, jeden na jeden, rozmowy na Zoomie po nocach. I to działało, słuchajcie, dopóki leadów było mało, tempo było wolniejsze, ludzie mieli więcej cierpliwości. A dziś? Dziś ludzie mają uwagę na poziomie kilku sekund, porównują wszystko z Netflixem, Spotify, Amazonem, chcą szybko, konkretnie, słuchajcie, i bez chaosu. Jeśli w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku twój M L M wymaga, żeby lider był non-stop online, nie ma procesu wejścia nowej osoby, nie filtruje ludzi na starcie, opiera się tylko na zasadzie odezwij się do mnie, no to jest to etat bez pensji i bez urlopu, a nie skalowalny biznes.
Automatyzacja oczywiście nie zastępuje relacji, ale wiecie, co ona czyni? Ona je chroni. I to jest kluczowa rzecz, której wiele osób nie rozumie. Automatyzacja nie jest po to, żeby nie rozmawiać z ludźmi, nie budować relacji, lecieć po taśmie. Automatyzacja jest po to, żeby nie marnować relacji na rzeczy, które można zrobić systemowo. Przykład. Jeśli każdemu nowemu kontaktowi tłumaczysz podstawy firmy, wysyłasz te same linki, odpowiadasz na te same pytania, to ty nie budujesz relacji, ty jesteś żywą instrukcją obsługi. A relacja zaczyna się dopiero wtedy, gdy druga osoba już wie, czym jest projekt, zna podstawy, podjęła wstępną decyzję, że chce się temu przyjrzeć i właśnie tutaj wchodzi automatyzacja. Webinary, słuchajcie, fundament skali w M L M. Jeśli miałbym wskazać jedną rzecz, bez której nie ma skali w M L M, to są to właśnie webinary. Dlaczego? No bo webinar tłumaczy wizję lepiej niż sto rozmów, filtruje ludzi zainteresowanych od ciekawskich, buduje autorytet lidera i działa, słuchajcie, dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu, nawet kiedy my śpimy. I o to właśnie chodzi w automatyzacji. Nie chodzi o jednorazowy webinar oczywiście, ale chodzi o automatyczny webinar live lub evergreen, system zapisów, follow-up po obejrzeniu, przypomnienia, segmentacja. No jaki jest przykład z praktyki? Zamiast tłumaczyć plan marketingowy trzydzieści razy w tygodniu, kierujesz ludzi po prostu na webinar, na rozmowę jeden na jeden trafiają tylko ci, którzy obejrzeli całość. Rozmowa trwa piętnaście dwadzieścia minut, a nie godzinę i rozmawiasz z osobą zdecydowaną, a nie z osobą, która mówi na zasadzie zobaczymy. Jaki jest efekt przy wprowadzeniu takiej automatyzacji? Mniej rozmów, lepsze rozmowy, większa konwersja, więcej energii. Teraz, jeżeli chodzi o automatyzację sprzedaży i zapisów. Tutaj też warto przypomnieć o czymś, co jest istotne, mianowicie o zakończeniu chaosu. Drugi element to jest sprzedaż i zapisy. Jeśli w Twoim M L M ludzie nie wiedzą, co zrobić po podjęciu decyzji, trzeba im tłumaczyć każdy krok, wszystko jest chaotyczne, to struktura nie urośnie, bo nowi liderzy będą powielać ten sam bałagan. Automatyzacja w tym miejscu, słuchajcie, oznacza jasną ścieżkę od zainteresowania do startu, stronę zapisu, automatyczne maile i wiadomości, checklistę startową, materiały wdrożeniowe. Nie po to, żeby było korporacyjnie oczywiście, tylko po to, żeby nowa osoba od pierwszego dnia czuła się zaopiekowana. I znów, to nie zabija relacji. To sprawia, że rozmowa po rejestracji jest o wizji, celach i planie, a nie o hasłach i o linkach. Teraz słuchajcie, największy mit. Automatyzacja robi pieniądze. Automatyzacja, słuchajcie, nie robi pieniędzy. Automatyzacja nie buduje zespołów. Automatyzacja nie motywuje ludzi. To robi lider, jego energia, jego przykład, jego umiejętność pracy z człowiekiem. Automatyzacja robi jedną rzecz. Zdejmuje z lidera to, czego nie powinien robić osobiście.
Bo lider, słuchajcie, nie jest od wysyłania linków, przypominania się, tłumaczenia podstaw. Jest od tego, by po prostu pracować z kluczowymi osobami, rozwijać liderów, budować kulturę zespołu, wizję. Jeśli lider próbuje robić wszystko ręcznie, to prędzej czy później istnieje duża szansa, że się wypali. Dlaczego, słuchajcie, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku bez automatyzacji trudno jest osiągnąć dużą skalę? Można to podsumować dosyć brutalnie, ale uczciwie, słuchajcie. Dlatego, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku rynek jest przesycony, konkurencja jest ogromna, uwaga ludzi jest bardzo droga, a cierpliwość jest wręcz minimalna. I wygrywają te struktury w M L M, które mają system, mają proces, mają powtarzalność, mają prostotę, ale jednocześnie nie zapominają o relacjach, nie chowają się za automatem, nie traktują ludzi jak leadów. Bo najlepszy M L M dwa tysiące dwudziestego szóstego roku to jest pewnego rodzaju, powiedziałbym, hybryda, czyli system plus człowiek, automatyzacja plus relacja, skala plus autentyczność. Jeśli dziś budujesz M L M i boisz się automatyzacji, bo to nieludzkie, albo myślisz, że sama automatyzacja wszystko załatwi, to w obu przypadkach coś ci umyka. Automatyzacja nie jest celem. To narzędzie, które pozwala ci być lepszym liderem, a nie bardziej zapracowanym. A M L M bez liderów, nawet z najlepszym systemem i najlepszą automatyzacją, i tak nie przetrwa. Warto, słuchajcie, podsumować ten odcinek i podejść do tego w sposób jak najbardziej racjonalny, a nie romantyczny. Oczywiście automatyzacja nie zrobi wszystkiego za nas, ale równocześnie nie jest czymś, co sprawia, że będziemy, wiecie, mniej ludzcy i tak dalej. Ona sprawi, że będziemy mniej zajęci, że będziemy mogli dotrzeć do większej ilości ludzi, że zapisy będą o wiele prostsze, że tłumaczenie kolejnym osobom w systemie będzie wymagało o wiele mniej czasu. Dzięki automatyzacji można mieć oczywiście większą skalę. Automatyzacja oczywiście, słuchajcie, nigdy nie była, nie jest i prawdopodobnie nie będzie najważniejsza. Ona nie zastępuje relacji, ale ona je po prostu chroni. Nie jest po to, by nie rozmawiać z ludźmi, by nie budować relacji, ale jest po to, by nie marnować relacji na rzeczy, które można zrobić systemowo i automatycznie. Jest bardzo przydatna, jeżeli chodzi o webinary, bo zamiast prowadzenia jednej rozmowy w tygodniu można mieć rozmów nieskończoną ilość i będzie to działało dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu, nawet kiedy śpimy. Nie trzeba tłumaczyć każdej osobie z osobna, face to face, o co chodzi i tak dalej. Słuchajcie, nie chodzi o jednorazowy webinar. Chodzi o evergreen, o automatyczny webinar live, o system zapisów, o follow-upy, o przypomnienia, o segmentację, tak? Jest mniej rozmów, są lepsze rozmowy, jest większa konwersja, więcej energii, mniej chaosu, słuchajcie.
Automatyzacja pomaga, słuchajcie, w tym, żeby mieć jasną ścieżkę od zainteresowania do startu. Później jest konkretna strona zapisu, automatyczne maile, wiadomości, checklista startowa, materiały wdrożeniowe. I nie po to, żeby było korporacyjnie, tylko po to, że nowa osoba wie, że od pierwszego dnia jest zaopiekowana nie tylko face to face, ale właśnie dzięki automatyzacji. I na sam koniec, żeby też nie mylić pewnych rzeczy. Automatyzacja, słuchajcie, nie robi pieniędzy. Ona nie buduje zespołów i ona nie motywuje ludzi. To oczywiście robi lider, jego energia, jego przykład, jego umiejętność pracy z człowiekiem. Ale automatyzacja robi jedną rzecz. Zdejmuje z lidera to, czego nie powinien robić osobiście i pomaga w osiągnięciu dużej skali. Jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak to wygląda u mnie, zajrzyj w opis pod tym nagraniem, wejdź na stronę internetową, zapoznaj się z systemem, w którym ja działam, z biznesem, który ja buduję i po prostu po podjęciu decyzji dokonaj wyboru. Zostaw komentarz, daj łapę w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku. Wszystkiego dobrego.